Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na nowy odcinek z przedłużonego vlogmasu. Wczoraj nic nie nagrywałam, postanowiłam zrobić sobie taką jednodniową przerwę, wiecie o co chodzi, święta, więc dzisiaj już powracam. Właśnie się pomalowałam, ubrałam ten sweterek. Kupiłam go na vlogmasach, Wam pokazywałam na wyprzedażach. Z działu dziecięcego chyba za dwadzieścia pięć złotych w C and A, więc zaraz schodzę na świąteczne śniadanie, więc koniecznie zostawcie łapkę w górę, jeżeli dalej będziecie oglądali te przedłużone vlogmasy. A ja dzisiaj też rozwalę wszystkie opakowania kalendarzy adwentowych. Zobaczymy, czy może skryły się tam jakieś produkty, które pouciekały z jakichś okienek, bo niektóre okienka były puste, tak jak też pamiętacie. Patrzcie, jak moje psy bawią się pod stołem ładnie. Leżą i się zaczepiają. Tylko co chwilę jakiś głową uderza. A panda to jest gagatek i gada. Tylko kły widać z daleka. <laughs> Wreszcie polubiły się bawić, bo na początku bawiły się jak panda była mała, a teraz była przerwa. Phoebe od niej uciekała, a teraz jest super. Siostrzyczki, tak? Ale się bawią, no. Teraz w legowisku. Ale zabawa. W legowisku dwie i się bawią. Co wy robicie? Gryzaki małe. O, chciałam nagrać, jak ładnie w legowisku razem leżycie. A to znowu zabawa się zaczęła. Siostry. Ojej, ale paszcze. <laughs> Coś pięknego po prostu. Czas na świąteczne śniadanie, a ja wam powiem, że muszę zapalić moją świecę, którą dostałam w prezencie. To jest po prostu tak piękny zapach, więc już wam pokazuję, jak wygląda pierwsze odpalenie. I nakładam na to świąteczną ilumę i dzięki temu ta świeca będzie równo się paliła. No i mam nadzieję, że zapach będzie intensywny, bo po otworzeniu słoika już po prostu go czuję, więc już nie mogłam się doczekać, żeby zapalić. Czy spodziewał się mnie ktoś z samochodu? Na pewno nie, no żartuję. Już wiecie po prostu, że ja jestem samochodowym świrem, że ciągle gdzieś jeżdżę, jak nagrywam te vlogmasy, ale takie po prostu życie, ciągle gdzieś się jeździ, coś się załatwia. A teraz właśnie jadę po babcię i dziadka, więc będą tutaj u nas na drugi dzień świąt, więc wyjeżdżam. A jak ja jadę samochodem, to Sterlik zawsze leży i się nie przesuwa. Trzeba na niego uważać. To jest leń dopiero. O, panda jest!
Ten mały zwierzak.
Przyszedł mały.
Już, już, już zwierzak przyszedł. To ma. Zwierzak przyszedł. Wymęczyć go, wymęczyć go, wymęczyć go, wymęczyć.
Dziadty, a z drugiej strony panda. <laughs> Ach, ach. Panda to gryzak.
Ja właśnie to, ja tu morduję, ja morduję, ja morduję.
A. <laughs> A Fibio, celi za dziadka.
Wczoraj nie otworzyłam kalendarza adwentowego dla psów, to Stella weźmie, tak? Zapomnieliśmy się. dwadzieścia cztery. To będzie taki przysmak w paście. Jeszcze dwunastki zapomnieliśmy, to akurat damy tobie. O! A tu nie było was. Ja was tu nie widziałam. Panda, zaraz spadniesz. Masz. Proszę, proszę. A to to puszcza. Zobaczmy, co to jest ten przysmak w tubce w ogóle. Bo ja widziałam takie paszteciki. Często ludzie kupują tego typu rzeczy do kongów. Masz taki pasztet. Czekaj. A taki fajnie, fajnie to wygląda.
Ta mała nie zjadła.
Masz. Bliżej.
Przyniosła i złożyła.
Teraz dla pandy. A teraz dla Stelli. A ta jak mnie drapie, ona mi nie pozwala. To nie pozwala, żeby Stelli dać. Każdy musiał dostać. Wszyscy dostali. O, to jest chyba jakiś po prostu hit. Jak one na mnie wchodzą, co tu się dzieje? No, to fajne było w ostatnim okienku, tak? Dla pandy teraz. Wszystkie razem to już.
Jak mleko od matki.
Ale się dziadek bawi, o. Grizzly. Uwaga, jest historia choinki. Jak was się ostatnio pytałam o historie choinkowe, to ktoś mi powiedział, że czyjś tata siedział na kanapie, tak się przyglądał, no choinka tak się przechyla, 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 no i że niby spadła. Mama też mi to mówi, że się choinka przechyla, więc zaraz zobaczymy, czy spadnie, czy my ją złapiemy, ale faktycznie <gasps> naprawdę ona jest taka krzywa. No, ona powinna być tak. Zobacz.
Teraz będzie na ciebie, nie ruszaj.
O tak, no, patrz, trzymasz to?
Puść.
No. Tutaj nasypaliśmy piachu w tym stojaku. Nie polecam tego stojaka, bo nie trzyma tej choinki. Ale faktycznie coś mi się wydaje, że to nie były żarty z tym przekrzywianiem. Ja cię, trzeba to poprawić. No trzymaj, mama. O jest. Co to?
Trzymaj.
Panda mnie zaprowadzi. A, Bibek chce jeść. Już. No dobra, no to co, moi kochani, rozwalamy kalendarze adwentowe i zobaczymy, czy w środku coś zostało. Od czego by tu zacząć? Może od tego. Ten kalendarz mamy pusty, więc nic tu więcej nie było. Kalendarz Dresden Essence z kosmetykami, oczywiście niemiecki. Więc w sumie to dobrze pamiętałam, że było tam jeszcze jakieś puste okienko. I trafiła mi się tutaj ampułka anti-aging, żeby czegoś napić. O, Patrzcie, mam jeszcze tu soczek z kalendarza. Dobra, już lepiej. Mam jeszcze do otworzenia okienko dwudzieste piąte. W kalendarzu z Revolution sto razy już mówiłam, gdzie go kupiłam, ale sto razy też się mnie albo i więcej o to pytacie. Słuchajcie, to jest kalendarz sprowadzany z Anglii. Te sklepy angielskie też do Polski nie wysyłały, więc prosiłam po prostu moją rodzinkę, żeby mi pomogła w wysyłce. Tego kalendarza nie będę wyjątkowo rozwalać, bo widzicie, naprawdę jest piękny w środku. Ja sobie posegreguję te opakowania i ponownie kiedyś go użyję do czegoś na pewno. Zobaczmy, co tutaj będzie. Obstawiam, że jakaś paletka, ponieważ bardzo ciężkie opakowanie. Wow, paleta czekoladowa. Już ją otwieram i zobaczymy, jakie tu są kolory. Tak się przedstawia jej opakowanie. A kolorki wyglądają tak. Naprawdę bardzo mi się podobają, takie nietypowe, dużo żółci, więc chyba sobie ją zostawię. Czas na kalendarz z herbatami. To był taki kalendarz dosyć delikatnej budowy, bo jak widzicie, te okienka nie są pooddzielane, tylko po prostu jest jeden karton i plastikowe w środku opakowanie. Ale już mogę Wam pokazać, że w środku nie zostało nic, więc mamy cały rozwalony kalendarz. W sumie po odcinkach z tamtego roku to widziałam, że te rozwalanie kalendarzy adwentowych Wam się podobało. W sumie mi też się to podoba, bo zawsze mnie ciekawi, czy może coś nie spadło, czy może nie było jakiegoś gratisu do okienka dwóch rzeczy, czy może nie było czegoś dodatkowego. Tutaj już w tej części kalendarza widzę, że nic nie było, ale wiele kalendarzy, tak jak wiecie sami zresztą, są po prostu dzielone na dwa w formie takiej książki i tutaj też mamy pusto. Dalej jest kalendarz adwentowy z biżuterią. W sumie tutaj mogłoby się coś ukryć, ponieważ te okienka były za tekturą i mieliśmy taki papier jak śniadaniowy, wiecie o co chodzi. Więc już to otwieram, ale będę miała później sprzątania, a nagrywam, jak widzicie, to na łóżku, na którym śpię. Więc jak widzicie, z tej strony i z tej jest puściutko. W tym opakowaniu też nic nie było. Kalendarz adwentowy z żelkami. Myślę, że tutaj raczej nic nie spadło, bo były bardzo porządne okienka. Do każdego było osobne opakowanie kartonowe. Więc powiem Wam, że tego kalendarza już nie rozwalę, bo chyba sobie porozwalam palce. I tak ostatnio mam porozcinane tutaj palce. Niektórzy to już chyba zauważyli na filmach, bo po prostu kartony mi je rozcięły. Zresztą sami wiecie, jak się też kartkę lekko pociągnie dłonią, to też często tak się może zdarzyć. Kalendarz to Toblerone, czyli czekoladki. W ogóle można nie rozwalać, albo można sobie zachować y, nawet same te plastiki i robić swoje kalendarze adwentowe. Jednak jak widzieliście, już ponad pięćdziesiąt kalendarzy adwentowych w tym roku otworzyłam, więc takie z pudełeczkami to już trochę ich miałam. Tutaj jest kalendarz adwentowy fitnessiarski. No i tutaj jednego okienka brakowało i widziałam też po komentarzach, że były takie spekulacje, że po prostu oni zapomnieli o jednym numerze, więc zaraz się tego dowiemy. Rozwalając cały kalendarz. On się z jakichś takich dziwnych kartonów, nie wiem czemu, składa. Ale póki co jeszcze nic nie znalazłam dodatkowego.
Nic nie ma. Tu też nie. Więc w sumie to trzeba przyznać, że pominęli jedno okienko. Nie mieliśmy jednej rzeczy, więc trochę lipa. Ten kalendarz też nie był zbyt ciekawy tak naprawdę. Dajcie mi koniecznie znać, który kalendarz z tych wszystkich Wam się podobał najbardziej, albo w ogóle ze wszystkich, które otworzyłam na kanale, bo oprócz vlogmasów, jak też wiecie, otworzyłam mnóstwo kalendarzy w oddzielnych odcinkach. I tutaj kalendarz z biżuterią. Tutaj też były takie dosyć mocno y, przyczepione te produkty, ale dobra, jeszcze tak sprawdźmy w razie czego. Już czuję, że zaraz krew będzie leciała. Pozdrawiam. <laughs> Dobra. Puściutko, króciutko. Mam dwa kalendarze takie z pudełeczkami, no ale wiadomo, ich nie trzeba rozwalać, bo po prostu zawartość była w pudełkach. Tutaj jest kalendarz, różnie to nazywałam, albo z babuszką, albo rumiane policzki, bo tak oryginalnie brzmi jego nazwa, albo po prostu z sokami. Sobie go otworzymy od góry. Tych soków trochę będzie mi brakować. Starałam się pić codziennie, czasem mi nie wychodziło, więc może kilka butelek mi zostało, ale podczas nagrywek naprawdę, gdy się głos traci, to super sok jest. Akurat teraz piję na dobry początek dnia. Początek dnia to nie jest, ale co z tego? Odstawiamy. W sumie to też jest ciekawa sprawa, jak te kalendarze zostały skonstruowane, jak to w ogóle wszystko wygląda. I ten wygląda naprawdę śmiesznie, zobaczcie. Takie kółeczka miał, no i tutaj były powsadzane te buteleczki, więc został zrobiony naprawdę bardzo konkretnie i porządnie, dlatego że tutaj było szkło. A w środku został nam taki karton, widzę jakąś kartkę. Tu jest jakaś tajemnicza rzecz. Wow! Kontroler. O, jakaś kontrola. <laughs> Halo, halo, niemieccy widzowie, wiem, że tutaj tacy są, więc możecie mi napisać, co oni tutaj nam chcieli przekazać. Albo się po prostu pomylili i tej kartki nie wyjęli. Więc tak jak widzieliście, zostały dwa kalendarze, których nie rozwalam, które są bardzo ładne, a możecie zobaczyć właśnie tutaj, już mi napisaliście, że to jest tekst z kolendy, wszystko ładnie przetłumaczone, a tutaj był napis po angielsku Merry Christmas. Myślałam, że będzie coś ciekawszego, dużo było śniegu, tej nie jeżyny, tylko żurawiny, więc tak to wygląda. Ach, już się przebrałam w bluzę, było mi tak gorąco w tym swetrze. Jutro będę nagrywała bardzo ciekawy film, ponieważ pojadę do sklepów, pokażę Wam też online, jakie fajne są teraz wyprzedaże, bo bardzo często firmy, sklepy od razu po świętach robią dobre promocje, ale też często jest tak, że jest jakaś wyprzedaż, jest też jakiś kod rabatowy, więc można bardzo fajnie przeoszczędzić, więc jeżeli jesteście zainteresowani takimi tematami, ten filmik pojawi się zaraz po tym, więc mam nadzieję, że Wam się spodoba, bo jednak, powiem tak nieskromnie, jestem mistrzynią promocji. Takie moje najlepsze łupy to na przykład były promocje minus dziewięćdziesiąt procent, minus siedemdziesiąt pięć procent. Zrobiłam też kilka zamówień online przed chwilą, więc jak tylko mi dojdą, to zrobimy takie odcinki, jak będę mierzyć te wszystkie ciuchy i powiem, czy fajne, czy nie fajne, warto, nie warto, bo wyhaczyłam właśnie też jakieś ubrania w promocji minus dziewięćdziesiąt procent, więc jest luksio. Kochani, łapka w górę, subskrypcja, żebyście nie przegapili właśnie tego jutrzejszego filmu o promocjach. Wtedy jak klikniecie czerwony przycisk subskrybuj i dzwoneczek, to jako pierwsi dostaniecie powiadomienie o tym filmie. Dzięki za oglądanie, buźka, do jutra, pa pa.